Naprawdę nie mogę się doczekać świąt. Naprawdę nie mogę się doczekać świąt, bo uwielbiam atmosferę, uwielbiam prezenty i w ogóle uwielbiam święta, te kolendy. Chciałabym, żeby już było Boże Narodzenie. Naprawdę. Bardzo bym chciała. Wiem, że teraz jeszcze nie ma świąt, ale dam, dam wam próbkę. Bardzo przepraszam, jeżeli to zabrzmi głupio, ale dobrze. Okej. Próbka świątecznego nastroju. La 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 la. La la la. La la la. Hej, malućki, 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 kieby rękawicka, a bolitys jakoby, jakoby, kawołecek smycka, cy nie lepiej by tobie, by tobie siedzieć było w niebie, dyć twój Ojciec niebieski, niebieski nie wyganiał ciebie. Śpiewajcie i grojcie mu, małemu, małemu. O tak, zdecydowanie nie mogę się doczekać świąt.